Jestem na was zły, bo przez was po prostu zbankrutuję. Tak, zbankrutuję. Miałem nie czytać mang, a tutaj w ostatnim materiale do polecenia naprawdę dostałem sporo komentarzy i trochę wiadomości. I sobie myślę, wow, ile tego jest. Nie dość, że czytam tak dużo komiksów, to jeszcze dodatkowo e, ten problem z mangami, bo też w małym stopniu, ale jednak zaczynają mi się podobać. I co? I mój portfel znowu e, będzie cierpiał. Mówiąc najprościej, e, bo już sobie zamówiłem na próbę trzy tytuły, e, z czego jedna naprawdę była mi bardzo, bardzo polecona, a inne, bazując na tym, co mi pokazywaliście, co mi proponowaliście, też sobie wybrałem coś dla siebie, e, ale też jest kilka innych ciekawych pozycji, które tam wpisaliście i też je rozważam. Jedną, a może nawet dwie szczególnie, tylko nie ma pierwszego tomu i jest cholernie drogi, jeśli się pojawi. Ale może spróbuję, może domówię właśnie te pozycje i wtedy się przekonam, jak jest naprawdę. Więc wyczekujcie takich materiałów, bo na pewno będą fajne. C D Hunter już jest przeczytany. Tom pierwszy. Materiał jest już na kanale. Nie, będzie na kanale, więc też na niego wyczekujcie. I dziękuję Wam. Dziękuję, że chcecie, abym poszedł z torbami albo nie wiem co innego, ale doceniam Wasze staranie i ba, powiem więcej, przejrzałem naprawdę oferty wydawnicze tych wszystkich e, wydawnictw, które mamy obecnie, czyli J P F, e, Waneko, Kotori, Hanami, e, Studio J G i Dwango. Zawsze zapominam, jak ono się nazywa to wydawnictwo. Także tak, czy właśnie są jeszcze jakieś inne wydawnictwa? Ale to już jest pytanie takie na marginesie, więc cholera jasna, dzięki bardzo i widzimy się w następnych materiałach. Ba, znalazłem jeden ciekawy kanał, e, gdzie dziewczyna, nie pamiętam jak się nazywa, właśnie opowiada o mangach. Chyba najlepszy, jaki do tej pory trafiłem, z jednego prostego względu. Jej barwa głosu, to w jaki sposób to mówi i pokazuje, jest satysfakcjonujący. Też w sposób prosty, mniej więcej tak jak robię to ja, bez żadnych wodotrysków i fajerwerków, bo po co? Najprościej, najłatwiej, najprzyjemniej. Tak jakbyśmy robili to my. Więc jak chcecie, ten kanał zalajkuję pod tym filmem.
Podeślę Wam link, o jaki mi chodzi. Ja sobie już go zasubskrybowałem i będę czasami tam zerkał, bo się nie ukrywam, że nim posiłkowałem, bo chciałem zobaczyć te tomy mang, które mi polecacie i niektóre z nich się pojawiają u niej na kanale. Świetnie. Ułatwiło mi to decyzję. Ja Was oczywiście też zachęcam, żeby Wam ułatwić decyzję. Subskrypcja i dzwonek, wtedy będziecie informowani o tym, że na moim kanale pojawiły się jakieś materiały, nic Wam nie umknie. A tutaj na dole macie linki do czego? Ano właśnie do mojej e, całej tej społeczności, czyli możecie tam do niej dołączyć. Oczywiście możecie mnie wesprzeć, gdybyście chcieli. No i na koniec pozostaje co? Ano pozostaje nawiązanie współpracy. Może ktoś coś jeszcze będzie do tego chciał powiedzieć. A propos tej współpracy właśnie, tego typu rzeczy przynoszą efekty, bo coś będzie, coś będzie naprawdę bardzo dużego, ja będę w tym brał udział, ba, będę to tworzył, ale o tym dowiecie się już niedługo, bo w sumie miało to być dzisiaj, ale mi się um, przesunął termin spotkania. O co chodzi? To jest tajemnica. Mówię to na koniec po tych wszystkich rzeczach dla najbardziej wytrwałych, którzy poczekali i wiedzą, że już coś się szykuje, plus dodatkowy fajny materiał. Dajcie znać w komentarzu, czy właśnie doczekaliście do tego momentu i chcielibyście wiedzieć, o czym mówię. Tymczasem ja z wami się żegnam. Dziękuję wam. Pamiętajcie, że lubię komiksy spoko. Hej!